Serce, Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Proboszcz parafii w Pszczółkach w województwie pomorskim chciał od gminy kupić teren pod budowę kościoła za jeden procent wartości. Ale radni się nie zgodzili, stwierdzili, że teren mogą sprzedać, ale za cenę rynkową. Jak zareagował proboszcz? Otóż tenże proboszcz podczas niedzielnej mszy mówił, że radni mają prorosyjskie zapędy i że ich przeklina. Nie wiem, co wy na to, czy też bylibyście gotowi sprzedać działkę kościołowi za jeden procent wartości?
Tak.
Kasa, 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 żadnych zasad.
Jaki sens ma Kościół? Kasa. Zawsze chodziło o kasę. Kasa, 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 kasa. Kasa.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Spierdalaj z mojej ziemi!
Kościół katolicki to taka instytucja, która ostatnimi czasy, trzeba przyznać, budzi raczej skrajne emocje. Ogólnie dużo można o nim powiedzieć, dużo można mu zarzucić, ale dzisiaj skupimy się na jednym bardzo konkretnym elemencie, jakim jest pozyskiwanie ziemi. Bo widzicie, Kościół katolicki za pomocą pewnej luki w prawie, a właściwie prawa, które zostało bardzo dawno temu ustanowione, ale wydaje się być trochę bez sensu, zgarnia sobie od trzydziestu lat gigantyczne ilości ziemi od państwa, a jako że czysto teoretycznie skarb państwa to skarb nas wszystkich, więc też mój, też Jurka.
To mój.
To twój, to my czujemy się okradani i mamy prawo być trochę wkurzeni. Więc wytłumaczymy wam, jak za pomocą dziwnego kruczka w prawie Kościół robi gigantyczny wałek na y, polskiej ziemi, ale poza tym to wiecie, lajki, subskrypcje i tak dalej, będzie nam bardzo miło, pomóżcie nam budować ten kanał i lecimy. Jeszcze w dziewięćdziesiątym pierwszym roku do ustawy o stosunkach państwa i Kościoła wprowadzono taki zapis, za pomocą którego Kościół mógł przejmować ziemię z terenów odzyskanych, no i to było w ramach rekompensaty za komunizm. I Polityka o tym artykule napisała. Zgodnie z nią kościelnym osobom prawnym na tak zwanych ziemiach odzyskanych prawo pozwala za darmo przejmować grunty rolne Skarbu Państwa, na przykład zakony mogą dostać do pięciu hektarów, do pięćdziesięciu hektarów, jeśli prowadzą działalność opiekuńczą, wychowawczą albo charytatywną, parafie do piętnastu hektarów, a diecezje i seminaria do pięćdziesięciu hektarów. No i teraz wiecie, można się kłócić, czy ta ziemia się Kościołowi należy, czy nie, no bo faktycznie okres komunizmu zabrał Kościołowi masę majątków ziemskich, więc taki argument, że wiecie, no należałoby mu to jakoś zrekompensować, to jest coś, z czym można się zgadzać, można się nie zgadzać, ale trzeba przyznać, to nie jest argument totalnie znikąd. Ma, ma jakąś swoją podstawę. Pojawia się tylko jeden problem.
W ustawie nie ma limitu. To znaczy limit jest, ale ten limit jest jakby na tą ziemię też, którą posiadasz. To znaczy, że jeśli weźmiesz sobie tą ziemię za darmo od państwa, po czym sprzedasz ją całą, to możesz po raz drugi wystąpić o nadanie takiej samej ilości ziemi. To doprowadza do sytuacji, w przeciągu której poszczególne jakieś jedne parafie, jakieś organizacje i tak dalej wystąpiły do Skarbu Państwa już to trzy razy, parę razy i za każdym razem prawie uzyskują tę ziemię. I tym sposobem Kościół katolicki w Polsce po prostu bierze sobie część ziemi, sprzedaje ją i bierze sobie kolejną część i znowu sprzedaje. Do tego wszystkiego, bo wiecie, procedura zdobywania takich małych skrawków ziemi jest trochę męcząca, więc kościoły, jakby te, te, te wiecie, te zakony, te wszystkie takie kościelne osoby prawne zaczęły łączyć się w takie, nazwijmy to, konsorcja i występują sobie razem o tą ziemię. Tak wiecie, żeby nie robić od razu tam pięciu hektarów, bo to po co komu pięć hektarów, walniemy sobie od razu trzysta. Ustawodawca nie przewidział takiej sytuacji, bo yy, yy, chyba nie było takiej woli, żeby to przewidzieć, no ale w ten sposób Kościół katolicki przejął sobie już osiemdziesiąt dwa tysiące hektarów ziemi przez te trzydzieści lat. To jest według średniej ceny ziemi yy, około czterech miliardów złotych. To jest naprawdę dużo pieniędzy. A do tego wszystkiego to jest tak, że wiecie, ta ziemia jest uprawna teoretycznie. To jest jakby ziemia taka, no, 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 na rolę. Ale nikt tego nie sprawdza. Na przykład na jednej z takich terenów, y, takich terenów y, wiejskich, rolnych został zbudowany hotel. No i spoko, nie? W sensie to jakby my potrzebujemy tej ziemi do, do hodowania tam marchewki, ale też hotel zbudujemy. Fajnie. Do tego wszystkiego zawsze można skorzystać z różnych takich bonifikat, które państwo daje, na przykład, że jak coś jest obiektem sakralnym, to jest tam dziewięćdziesiąt osiem procent zwrotu jakichś kosztów, to już się nie wczytywaliśmy, ale w każdym razie jeśli to jest budynek sakralny, czyli na przykład można zrobić centrum handlowe albo kapliczkę i a, może, może, może sakralny. Także całkiem sroga inba, nie? No i wiecie, ten, ten przepis jakby był przez paru już posłów w historii tak mówione, że może coś byśmy z tym zrobili, może byśmy to usunęli. Nie udało się. Trybunał Konstytucyjny orzekł, że e, w sumie chyba zgodne z konstytucją. Wojewodowie w sumie dają i nie prowadzą żadnego rejestru, w sensie są jacyś, którzy czasami staną okoniem, ale tak naprawdę to wiecie, sąd administracyjny raz powie, faktycznie dobrze nie daliście, czasem powie, e, dajcie. Więc jakby wiecie, no to, to, to karuzela trwa w najlepsze, no chcesz ziemię? Proszę, weź ziemię, to, to <laughs> mamy dużo, weź. Masz, poczęstuj się. No dobra, ale co jak ziemia już zostaje uprawna? Czy to jest tak, że ksiądz potem biega z pługiem i hoduje sałatę? Yy, no tak, czasem tak, w sensie może nie, że on personalnie, ale jakby wiecie, można założyć zawsze przedsiębiorstwa rolne, zawsze można tą ziemię dzierżawić, zawsze można pobierać dopłaty z Unii Europejskiej. Co? Tak, w dwa tysiące piętnastym roku Kościół katolicki z dopłat Unii Europejskiej do rolnictwa dostał piętnaście milionów złotych. Bo działa to w ten sposób, że wiecie, tam można coś hodować, można nie hodować, ale ziemia leży, w sumie dopłata się należy.
Kasa. Zawsze chodziło o kasę.
Naprawdę brzmi jak najlepszy biznes świata, ale jeszcze nie. Teraz słuchajcie, bo to jest, to już jest majstersztyk. To jest majstersztyk. Zostańcie ze mną. Jedna z diecezji powiedziała, że oni mają taki system. Oddają komuś tą ziemię w dzierżawę, parafianinowi oddają w dzierżawę, no i on im płaci za to, nie? A potem Kościół bierze na siebie ciężar negocjowania z Unią Europejską wysokości dopłaty, dlatego, że pobierze z niej pięćdziesiąt procent. Czyli jakby macie typa, który <laughs> hoduje coś na jakiejś działce, nie? Dla niego jest ta dopłata rolnicza, no bo on faktycznie tam sieje te rzeczy. <laughs> Wy przychodzicie i mówicie, ja za ciebie to znegocjuję, tylko no pięćdziesiąt procent dla mnie. Niesamowite.
Kasa, żadnych zasad.
Jak najbardziej. Jeszcze jak. Spierdalaj z mojej ziemi!
Aby lepiej zobrazować stan posiadania instytucji kościelnych, trzeba przypomnieć, że tuż przed drugą wojną światową Kościół był ekonomiczną potęgą i w ciągu dwudziestu jeden lat istnienia drugiej Rzeczypospolitej zwiększył swój stan posiadania z dwustu osiemnastu tysięcy hektarów w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku do około czterystu tysięcy hektarów w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Aby sobie to dobrze uświadomić, jaki to ogrom terenów, musicie wiedzieć, że Warszawa ma około pięćdziesiąt tysięcy hektarów, czyli już wtedy Kościół był w posiadaniu mniej więcej ośmiu Warszaw. Co więcej, tuż przed wojną co dziesiąty hektar ziemi uprawnej w kraju należał właśnie do Kościoła. Po drugiej wojnie światowej władze kościelne straciły ponad połowę z posiadanej ziemi i zabudowań. Stało się tak z powodu zmiany granic Polski, na mocy czego wiele majątków duchownych pozostało za naszą wschodnią granicą, czyli na ziemiach przejętych przez Z S R R. Choć trudno w to dziś uwierzyć, ale już od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Kościół zaczął odtwarzać i pomnażać majątek. Gdy tylko Edward Gierek został pierwszym sekretarzem P Z P R, ofiarował Kościołowi katolickiemu nieruchomości, które państwo przejęło na ziemiach odzyskanych. Cóż, pewnie władze kościelne zapoczątkowały zabawne powiedzenie: chcesz cukierka, idź do Gierka. Gierek ma, to ci da. Dzięki tej niewycenionej darowiźnie polscy duchowni stali się właścicielem czterech tysięcy ośmiuset świątyń, tysiąca pięciuset innych budynków oraz dziewięciuset hektarów gruntów rolnych. Lata dziewięćdziesiąte to czas finansowego uprzywilejowania instytucji kościelnych. Już w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku diecezje dostały pozwolenie na prowadzenie rozgłośni radiowych i w ciągu trzech lat było ich aż sto cztery. Niebawem Kościół otrzymał pierwszą koncesję na prowadzenie telewizji Niepokalanów. Należy wspomnieć, że nie miały jej jeszcze stacje komercyjne Polsat ani T V N. Korzystając dodatkowo ze statusu nadawcy społecznego i tym samym zwolnieniu z opłat koncesyjnych, samo Radio Maryja naszego nieocenionego ojca dyrektora, które szacunkowo jest obecnie warte około dwustu czterdziestu milionów złotych, zaoszczędziło na tym jedynie około siedmiu milionów złotych. Na marginesie ciekawe, ile z tego trafiło do potrzebujących. Uważa się, że już w dwa tysiące osiemnastym roku cały majątek ojca Rydzyka wyniósł nawet trzysta milionów złotych. Zrobiło się głośno w mediach na temat licznych dofinansowań pochodzących ze środków państwowych, a otrzymywanych przez Rydzyka na jego Lux Veritatis, które przez ostatnie pięć lat wyniosło ponad dwieście szesnaście milionów złotych. A, tak na marginesie, w wolnym tłumaczeniu Lux Veritatis to światło prawdy. Tylko cholera, kiedy ten pan mówi prawdę? Chyba tylko wtedy, kiedy się pomyli.
Ogromne kontrowersje wywołała także działalność Komisji Majątkowych, której zadaniem było oddawanie Kościołowi zagrabionych przez komunistów nieruchomości. Ta właśnie komisja przez dwadzieścia lat zwracała, zwracała i zwrócić wszystkiego ciągle nie mogła. Między innymi za sprawą byłego oficera S B pana Marka P., reprezentującego przed nią interesy wielu zakonów i parafii. Działając w niewielkim pokoju przy ulicy Domaniewskiej w Warszawie, Komisja Majątkowa decydowała o losie nieruchomości wartych miliardy złotych. Do kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku przekazała Kościołowi sześćdziesiąt tysięcy hektarów gruntów, sto siedem milionów złotych odszkodowań, oddała czterysta dziewięćdziesiąt nieruchomości. Generalnie jednak nie sposób dziś ustalić, ile ziemi posiada Kościół katolicki, bo oprócz państwa obdarowywały go również samorządy. Nigdy nie ujawnili tego hierarchowie, a wszystkie instytucje państwowe zasłaniają się albo tajemnicą, albo brakiem danych. Ostrożnie szacując, osoby prawne związane ściśle z instytucjami kościelnymi posiadają obecnie co najmniej sto sześćdziesiąt tysięcy hektarów gruntów w Polsce. Nawet najniższe unijne dopłaty zapewniają więc przy tej ilości wpływy w wysokości około osiemdziesięciu milionów złotych rocznie. Dlatego właśnie jest to tak pieczołowicie ukrywana tajemnica. Przejdźmy teraz tylko do niektórych z obecnych dochodów uzyskiwanych przez instytucje kościelne i posiadanych przez nie, nazwijmy to zasobów ludzkich oraz oficjalnie zajmowanych nieruchomości. Według Episkopatu Polski trzydzieści sześć i sześć miliona polskich obywateli to katolicy. Należą oni do dziesięciu tysięcy stu czternastu parafii, w których pracuje dwadzieścia osiem tysięcy pięciuset czterdziestu sześciu księży. W Polsce jest stu trzydziestu trzech biskupów i siedemnaście tysięcy pięćset trzydzieści trzy świątynie katolickie, a każdego roku budowanych jest tysiąc nowych. Koszt budowy jednego kościoła to kwota około piętnastu milionów złotych i odpowiada wydatkom na budowę trzydziestu domów jednorodzinnych. Na pytanie, z czego utrzymuje się to imperium, teoretycznie większość z nas myśli zapewne, że z datków wiernych, ale nie do końca jest to zgodne z prawdą. Na częściowe samofinansowanie się poszczególnych parafii pozwalają na przykład dochody uzyskiwane z wynajmu powierzchni dla anten telefonii komórkowych na wieżach kościelnych oraz dofinansowań udzielanych z budżetu państwa i środków unijnych. Coraz więcej zarabia się również na dzierżawie ogromu posiadanych nieruchomości pod biura, sklepy, restauracje i punkty usługowe. A jaskrawym przykładem ma być budowany za dwadzieścia cztery miliony dolarów Roma Office Center w Warszawie na działce o powierzchni prawie dwunastu tysięcy metrów kwadratowych, którą archidiecezja otrzymała od miasta. Drapacz chmur ma mieć sto siedemdziesiąt metrów wysokości, czterdzieści jeden kondygnacji naziemnych i powierzchnię użytkową pięćdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych. Generalnie rzecz ujmując, szacuje się, że każdego roku na cele związane z działalnością katolickich instytucji kościelnych państwo polskie wydaje minimum trzy miliardy złotych. Głównym przychodem gotówkowym diecezji są ofiary z tacy. Podając jako przykład diecezję tarnowską, gdzie występuje największy odsetek wiernych praktykujących których jest około siedemdziesiąt procent, szacunkowo otrzymywana kwota to pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych miesięcznie, czyli rocznie siedem milionów. Chyba niewielu z nas wie, że wystarczy utworzyć nową parafię i z automatu starać się o zakup ziemi z bonifikatami sięgającymi dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Często wartość tak nabywanej w cudzysłowie przez Kościół ziemi jest jeszcze zaniżana, bo grunt jest kwalifikowany jako rolny, tymczasem ewidentnie ma on potencjał deweloperski. Od momentu nagłośnienia w mediach różnych dziwnych praktyk w środowisku duchowieństwa pojawiły się również informacje o tym, że za objęcie probostwa na dobrej parafii trzeba zapłacić nawet osiemdziesiąt tysięcy złotych osobom o tym decydującym. Jeśli więc wnikliwie przyjrzymy się działaniu instytucji kościelnych, to u podstaw jako tak zwane pszczółki robotnice występują osoby z niższych szczebli hierarchii, czyli księża, zakonnice i mnisi różnego rodzaju zakonów, którzy są wręcz zobowiązani swą pracą przysparzać jak największych wpływów finansowych, których lwią część wykorzystują biskupi i kardynałowie na luksusowe życie w swych pałacach czy innych rezydencjach. Czyż nie jest to sprzeniewierzeniem się przez nich idei o wstrzemięźliwości i wspieraniu potrzebujących? Czy nadal jest to idea przyświecająca twórcom Kościoła katolickiego? Na to pytanie, moi drodzy widzowie, musicie odpowiedzieć sobie sami, bo według mnie transparentność jest ideałem i powinna przyświecać w życiu każdemu z nas. A szczególnie powinni na to zwracać uwagę ci, na których barkach spoczywa odpowiedzialność za społeczeństwo, czyli politycy, hierarchowie kościelni i wszyscy inni przez nas niejako powołani do sprawowania tej roli. Dajcie znać proszę w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat. Ja dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się ciepło. Cześć!
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non-stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto.
Z do E do O. Spierdalaj z mojej ziemi!